Widzowie, tytuł filmu to nie clickbait. TheStevie naprawdę porzuca tą piękną grę, która osiągnęła naprawdę duże wyniki. Zapytacie się, skąd to wiem, dlaczego tak twierdzę? Spójrzcie tylko na Discorda. Na ogłoszeniach idealnie napisał: The server is less active because I'm working on a new game. Serwer jest mniej aktywny, ponieważ pracuję nad nową grą. A to oznacza tylko jedno. Widzowie, możemy się spodziewać nowej gry TheStevie'ego, która będzie zupełnie inna, no może nie zupełnie inna, ale może będzie lepsza. Wspominajmy ostatni raz całą tą grę, która do tej pory powstała. Jesteśmy fałszywą Arielką na plaży z dodatkami, które zostały dodane w ostatnim update'cie. Również statek został ostatnio dodany. I to wydaje mi się, że to już jest ostatni update tej gry kiedykolwiek. Teraz sobie przypomnijmy ten zamek, gdzie kiedyś tutaj była wielka dziura pod zamkiem. Można było sobie przechodzić pod podłogą w piwnicy. Wielka hala, gdzie można było sobie powiesić koszulę. Różowe ściany w tym małym przedsionku. Długi korytarz prowadzący do wielkiej sali balowej albo czegoś tam. Wielki balkon, z którego można było wejść sobie na poddasze, na którym był przewojowniczy rycerz i spadek do sali balowej. Teraz przypomnijmy sobie jeszcze to pomieszczenie bez żadnego celu, które jest tutaj, bo tak. Przypomnijmy sobie wielką plażę pod mapą. A więc jako, że ta gra zostaje porzucona, chciałbym nadać jej specjalność, którą jest zmienienie łapki na łapkę w górę. Dziękuję bardzo za tą grę. Dziękuję bardzo za te świetne doznania, które udało mi się dostać, które udało mi się wyzwolić z siebie podczas grania w tą grę. Naprawdę cieszę się, że ta gra powstała. I trochę mi smutno, że umiera, że zostaje porzucona jak ostatni śmieć. Ale miejmy nadzieję, że nowa gra będzie jeszcze lepsza od tej.